Tłumacząc 24 rozdział Ewangelii Mateusza, zwróciłem uwagę na kilka ciekawych szczegółów, którymi chciałbym się z Tobą podzielić. Cały rozdział skupia się na znakach, po których mamy poznać trzy wydarzenia. Zburzenie świątyni, powrót pomazańca i koniec eonu, czyli obecnego świata. Ewangelia Mateusza, 24 rozdział, trzeci werset. A gdy siedział na Górze Oliwnej, podeszli do niego uczniowie na osobności i spytali: powiedz nam, kiedy się to stanie i jaki będzie znak Twojego przyjścia oraz końca eonu. Pierwsze wydarzenie, czyli zburzenie świątyni, wydarzyło się w roku 70, a na dwa kolejne jeszcze czekamy, więc znaki, po których można rozpoznać, że to już niedługo, są dla nas nadal ważne, ciekawe. Nie będę teraz omawiał całego rozdziału 24, skupię się tylko na kilku ciekawostkach. Na przykład szósty werset. Będziecie słyszeć o wojnach i doniesieniach wojennych. Przyglądajcie się, ale nie wpadajcie w przerażenie. To musi się wydarzyć, ale to jeszcze nie będzie koniec. Werset ten zachęca, byśmy byli uważnymi obserwatorami tego, co się dzieje, ale byśmy z tego powodu nie wpadali w przerażenie. Skoro pomazaniec zachęca nas do obserwowania, to znaczy, że mylą się ci, którzy krytykują tych, którzy obserwują i komentują aktualne wydarzenia, na przykład wojnę na Ukrainie. Nie ma nic złego w obserwowaniu i analizowaniu. Jesteśmy do tego zachęceni. Oczywiście nie po to, by rozwiązać problemy tego świata, ale po to, by poznać zbliżający się koniec. Czy to już, czy jeszcze nie. Dlatego, że to zostały nam dane pewne znaki i musimy je rozpoznać. Mateusza 24, rozdział 7 werset czytamy. Zostaną podburzone narody przeciwko sobie, a także państwa. Pojawi się głód, a w niektórych miejscach będą trzęsienia ziemi. Jeszcze do niedawna wzmianka o trzęsieniach ziemi sugerowałaby ingerencję nadprzyrodzoną, ale wiadomo, że taką technologię posiadają już ludzie. Czy więc wzmianka, że w niektórych miejscach będą trzęsienia ziemi, nie sugeruje wojen, w których ta technologia może być wykorzystana obok pocisków? Również wzmianka o głodzie jeszcze niedawno mogła wydawać się przesadzona, nadprzyrodzona być może, ale dzisiaj, zwłaszcza że dzisiaj mamy nadmiar żywności na świecie, ale ostatecznie ostatnie wydarzenia pokazują nam, że ludzie sami dążą do wywołania kryzysu żywnościowego, który oczywiście może się wymknąć spod ich kontroli, przerodzić się w zabójczy głód, taki niekontrolowany. Głód nie musi wynikać z przyczyn pogodowych, jak bywało dawniej, ale może zostać specjalnie wywołany. Może to wynikać z tego, o czym właśnie w wersecie 7 czytamy w pierwszej części, czyli z tego, że narody i państwa zostaną nastawione przeciwko sobie. Kolejny 8 werset zapewnia nas, że to dopiero wstęp, to dopiero początek do prawdziwych problemów. Wszystko to będzie dopiero wstępem do bólów porodowych, Mateusza 24:8. A 9 werset czytamy. Wówczas będą na was donosić, by was gnębić, a nawet zabić, i będziecie znienawidzeni przez wszystkie narody z powodu mojego imienia.
Dziewiąty werset informuje nas, że narody nie tylko między sobą będą się biły, ale także swoją agresję zwrócą przeciwko sługom pomazańca Jeszu. To jednak jeszcze nic, bo gorsze wydaje się to, że pośród samych sług Syna Bożego powstaną ludzie nienawidzący się wzajemnie. Wersety od 10 do 13. Wówczas wielu się zgorszy i będą jedni drugich wydawać i jedni drugich nienawidzić. Powstanie też wielu fałszywie przemawiających w imieniu Boga i wielu zwiodą. Z powodu rozszerzenia się bezprawia oziębnie miłość wielu. Kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Co to znaczy, że wielu się zgorszy? Słowo to można też przetłumaczyć upadnie, potknie się lub urazi. Takie osoby w społeczności uczniów Chrystusa zrażą się do kogoś lub zgorszą kimś i wówczas będą wydawać braci władzom. Czyli będą donosić na braci i co ciekawe, będą nienawidzili braci. Ci, którzy powinni miłować się wzajemnie, będą się nienawidzili. Już bardziej oddalić się od nauk Chrystusa no nie można. To prawdziwy upadek ludzi, którzy poznali Zbawiciela, ale Jego nauk nie zachowali. Te wersety zapowiadają, że będziemy nie tylko znienawidzeni przez narody, ale że też bracia i siostry będą zdradzali się wzajemnie. I jakby tego było mało, werset 11 zapowiada, że w tym całym zamieszaniu pojawią się jeszcze fałszywi prorocy, czyli osoby nauczające błędnie z powołaniem się na Boga, że niby Bóg dał im takie zrozumienie. Nie będzie wesoło, ale Chrystus podsumowuje te proroctwa słowami: kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Te proroctwa spełnią się na pewno. Więc nam nie pozostaje nic innego, jak skupić się na celu naszego zbawienia i nie oglądając się na pokusy uniknięcia prześladowań, dążyć do zwycięstwa. Skoro nie możemy tego uniknąć, to przejdźmy przez to z podniesioną głową i zdecydowanym postanowieniem, by trwać bez względu na to, jak szatan zechce nas z tej drogi zepchnąć. Obecnie pracuję nad wydaniem nowego przekładu Pisma Świętego, w którym język będzie bardziej współczesny i łatwiejszy w zrozumieniu, a przede wszystkim przywrócę w nim prawdziwe imię Chrystusa. Całe to tłumaczenie będzie dostępne za darmo na stronie www.jeszu.com. Jeśli chciałbyś wesprzeć powstanie tego przekładu i dostać wersję drukowaną, to wesprzyj ten projekt finansowo na stronie rzutka.pl. Link znajdziesz pod tym filmem. Dziękuję.